Zamknąłem trzydzieści osób w jednym malutkim kręgu, a ostatnia osoba, której uda się przetrwać jak najdłużej, zgarnia tysiąc złotych. Komu kibicujecie? Jednemu z czterech youtuberów, czy może jednemu z dwudziestu sześciu widzów? Koniecznie w tym momencie dajcie znać tam na dole, lajkujcie, ponieważ dwadzieścia tysięcy polubień nagrywamy kolejny odcinek z jeszcze większym prize poolem i oczywiście subskrybujcie kanał z dzwonkiem, żeby niczego nie przegapić. A teraz zaczynamy. P S P S, kodzik Jacob w sklepie Fortnite, bardzo dziękuję, bardzo pozdrawiam, buziaczki. Stójcie, bo uwaga, darmowy skin dla dosłownie każdego właśnie pojawił się w Fortnite. <clears throat> I według mnie jest to pierwszy polski akcent tej grze. Ale może tylko ja widzę tutaj jakieś podobieństwo? Żeby go odebrać, wystarczy zalogować się na specjalnie przygotowanej stronie przez Epic Games, link macie w opisie. Następnie zrobić pięćdziesiąt eliminacji na specjalnie przygotowanej mapie, którą w tym momencie widzicie na ekranie. I cyk, macie darmowy plecak. A oprócz tego, moi drodzy, w ten poniedziałek na streamie o godzinie dziewiętnastej zero zero odbędzie się wielki turniej streamerów Polska versus Niemcy o dziesięć tysięcy dolarów. Więc dajcie znać w komentarzu, komu kibicujecie, wpadajcie na streamkę, a teraz wracamy.
Ferrari, Ferrari. Amadi, Amadi.
Waszym zadaniem jest jak najdłużej przeżyć. Ostatnia żywa osoba wygrywa. Wszystko jasne?
No jasne, wygrywam easy.
Zajebiście. Na początku zobaczmy, kto w ogóle ogarnia, co się dzieje. Powiedzmy, że chyba ogarniają niektórzy, niektórzy nie ogarniają.
Co to jest? Ja już dostałem damage na starcie.
Dobrze. Jacob mówi, każdy z was teraz dostanie palnik i gracie, aż jedna osoba nie zginie. Powodzenia.
Ja się z nikim nie biję.
No mordo, zostaw mnie.
Matka zabijcie, proszę, matka zabijcie. Gdzie jest Matek? Nie wiem, gdzie jest Matek. O! Wariacik dead. Jacob mówi, koniec walki. Jacob mówi, przechodzimy do pierwszej konkurencji. Chowany. O co chodzi w chowanym? Każdy wie, jedyna istotna rzecz to to, że pierwsze trzy osoby, które znajdę, odpadają.
Jak się tu schować? Gdzie tu się schować? O kurna.
Ty, ale skina nie ustawiłem mojego podchowanego.
Testowałem tą mapę z Czopusiem, więc znałem tą kampę. Esa.
Kepcio, Kubik, Matek, Smarty. Błagam, którykolwiek z nich.
O, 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 o.
Nie, no jestem tak tragiczny w tę grę.
O P kampa! Ej, to jest O P, to jest O P, to jest O P, to jest O P.
I nie wiem czemu, ale mam wrażenie, że Kubik ma jakiegoś zajebistego spota.
Monitor oplułem, ty.
Marty może nie wiedzieć, co się dzieje, zobaczymy.
Dobra, no już trudno, musimy tu zostać.
To jest Kepcio, to jest Kepcio! Jestem, widzowie, w kolejnym odcinku koło Kepcia.
Jak ja to przegram, to będzie mi przykro, mam taką kampę.
Stary, Matek nie ma kampy. Matek nie ma kampy na sto procent. trzy, dwa, jeden.
Dobra, dwie sekundy i on szuka, szuka już Jacob.
Tylko skąd on szuka? To jest dopiero... A, tu jest. Nie no, że on idzie w moją stronę.
Idę z tobą do końca twoich dni, Kepcio. Jak zginiemy, to zginiemy razem.
Dobra, dobra, dobra. Jakiś krzaczek, na bank ktoś jest. O, nie.
O kurde. Jezus!
Pierdziele ci ludzie, to ja nie wiem, ty chcesz zginąć, czy po co ty ich tuptasz?
Jakim cudem on jeszcze nikogo nie znalazł?
Ty, daszek. Na daszek się da? Nie da się.
O kurna. O kurna!
O kurna!
Ja nie wiem, jak on nas nie widział, nie? Ej, Jacob jest taki ślepy, on jest taki ślepy.
Dzień dobry, witam. Krzaczek? Ty pusty krzaczek.
O kurwa, ty, o kurde. Ty no nie to.
Nie, on udaje. On musi udawać na tych chowanych. To jest niemożliwe. To jest nierealne, żeby on nie znalazł jeszcze nikogo.
Ty debilu, ty debilu! Kepcio, co ty robisz?
Ej, dobra, ta mapa jest mega porąbana. Ja nie do końca czaję, gdzie są wszyscy ludzie.
Ja zrobię wszystko, żeby przetrwać. Żeby zwyciężyć.
No nie ruszaj się, głąbie!
Ty kroki słyszę. Na drzewie? Tak, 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 tak. Jest ziomek. Balonek!
X D. <laughs> Nie, no nie ma szans, że ja padłem.
Balonek. Jacob, zaj balonka!
Dead!
Ty, Jacob, nie bij, no strzelałeś we mnie, no!
Ty morda, ale ja mam niki jak coś.
A.
Jednak setunia była od rana walona. Walona.
Setunia sportowa była pita. I cyk! Chłop za fontanną, anonimowy żegnamy, to mi się podoba. Patrzcie, był w ogóle poobijany, czyli sobie wcześniej nie poradził. Za kamykiem chyba nikogo nie mamy. Dobra, idziemy dalej.
O, anonimowy zlikwidowany, elo.
Nie ruszaj się, kebab, nie ruszaj się, bo zginiemy razem.
Chill, chill, mordeczka jest daleko, nas nie usłyszy. Jestem prosem wchowanego.
Krzaczek? Krzaczek! Jak zabić kogoś w krzaczku? Dead.
No i trzeci gracz, łatwiutko, przeżyliśmy, jesteśmy mistrzami chowanego, jak zwykle, klasycznie.
Trzy, trzy osoby dead, wracamy do lobby. Jacob mówi, łapcie leczenie, jak ktoś sobie złapie, to jest jego, proszę bardzo. Chłop spadł. Aha, dobra, to się odbija, myślałem, że gościu będzie dead.
A ja myślałem, że padają też, a chciałem leczenie złapać.
Ajajaj. A...
Daj jeszcze raz to leczenie, daj jeszcze raz. Co ci tam, co ci tam szkodzi, no?
Jeszcze raz? Dobra, trzy, jeden. Poszło, poszło! Ty goście biegną po leczenie.
A, ja nie widzę, X D.
Bo, bo nie ma leczenia, tylko jest fala.
Aha, ty mendo! Nie, ty jesteś najgorsza!
Kami prostak!
A X jest na glebie, dobra. A zróbmy coś takiego. Jacob mówi, dwie osoby będą mogły podnieść broń.
<laughs> Easy, easy!
Jacob mówi, dwie osoby, które mają broń, walczą ze sobą. Start.
O p***.
O, o.
Nie!
Anonimowy zabija Fiskacza.
Nie!
O.
Jest! Let's go! Shiton!
Anonimowy zabija Fiskacza.
Chłopie anonimowy, wiesz to to anonimowy? Shiton!
<laughs>
Dobrze, Matek, możesz zabić jedną osobę, jako że wygrałeś.
A było Jacob mówi?
O, dobrze!
Eee.
I teraz, chłopaki, idziemy na Impulse Fight. Powodzonka. Dosłownie wszyscy gracze otrzymują impulsy, a ich zadaniem jest jak najszybciej wrzucić pozostałych poza okrąg. Każde wypadnięcie jest równoznaczne z utratą punktów zdrowia. Gramy do dwóch pierwszych trupów. Dobra, zaczynamy! Tu jest taki młyn! Okej, dwie osoby wypadły, chyba trzy osoby wypadły.
Leć! Pa, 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 pofrunął! <laughs> Ojciec odleciał! Wygrywam, wygrywam.
Nie mogę rzucać impulsów, dlaczego? Dlaczego nie mogę rzucać impulsem? Halo! Mam pobagowane! O, mogę.
Co tu się dzieje?
Jest jaki tu jest Hollywood! Ale tu stresu jest!
Nie wiem, co się dzieje, na razie jedna osoba jest dead, tu jest taki Meksyk. Ale Hollywood stary. Trzy osoby na glebie, co gościu w ogóle robi, ty?
Dobra, niech oni się biją, a ja tutaj idę.
No nie. O Boże, jestem tragiczny.
Kepcio biega po środku, ja nie wiem czemu, zacznę do niego strzelać, żeby się trochę wystraszył. O, o. <laughs> Dobrze, kebabik. Wyrzucą go, nie! Żyj, Kepciu, żyj!
Ja robię parkour po prostu, ja nie rzucam tych impulsów, bo ja się zabiję samemu. Ja robię parkour.
Ojej, ej, o, bo tu się odnawia, aha!
Łukasz spadł?
Ja pierdzie sam się rzuciłem dziesięć razy.
Ej, ile osób już zginęło? Mi się wydaje, że dużo.
Zatrzymuję grę.
Przeżyliśmy to, let's go! Nie wiem jakim cudem.
trzy, dwa, jeden, niespodzianka. Uważajcie. O, dobra, niektórzy ogarnęli, o co chodzi.
O ja pierdzielę.
<laughs> Ja pierdolę.
A niektórzy nie. Jacob mówi, kucamy. Ty kucaj, rybo.
Nie! Nie! Tańczę emotkę!
Nie, ryba jest do odstrzału, imo. To już drugi raz, nie? Chociaż dinga jej dać.
Drugi raz, drugi raz.
Dinga jej dać chociaż w ryja jednego.
W stópkę cię strzelę. Bardzo fajnie.
No.
Ostrzegawczy. To jest Kepcio czy nie? Bo nie wiem, nie wiem.
No pewnie, że Kepciok to takiego obsranego skina nosi.
Uhuhu. No i tak na dodatek, żeby może Kepcio zginął. Zobaczmy, czy sobie poradzi. Uciekł! A ktoś zginął. O Jezu, ile ludzi zginęło. I Jacob mówi, zaczynamy zabawę w Deathrun. Chodźcie, misiaczki moje kochane. Ale, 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 moi drodzy, to nie jest zwykły Deathrun, ponieważ to Deathrun, w którym to ja steruję pułapki. Ostatnie dwie osoby odpadają. Zwycięzca może wyeliminować jedną osobę, a dodatkowo najsłabsze dwie osoby giną. trzy, dwa, jeden, start. Jacob mówi start. Dobra, lecimy, lecimy. Misia zamykamy. O, my lecimy.
Lecę jak Superman.
Misia zamykamy.
Ja pierdziel, co to było?
O.
No co to było za chamstwo?
Biegniemy, biegniemy, szybciej chłopaki, kto... Biegniemy, biegniemy, szybciej chłopaki, kto pierwszy, ten będzie miał nagrodę, więc ra- radziłbym się tutaj pospieszyć. Raz, dwa, trzy, tych znowu zrzucamy.
Co jest, no? Co on robi?
Pułapka druga, oj, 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 oj. Poszło, co ty, ten Travis Scott to jest jakiś najlepszy.
Nie cierpię go, nie cierpię go.
Coś nie poszło, co ty, ten Travis Scott to jest jakiś najlepszy. Ja go muszę zabić, ja go muszę zabić. Travis Scott, chodź tu. Travis Scott, chodź tu.
Dobra, dobra, dobra.
To też wam na razie zabieram.
Nie no.
E, Travis Scott, no dawaj Travis, dawaj. Biegniemy, biegniemy. Oj, ty, co jest? Travis Scott mi przebiegł. Nie. Gratulacje Travis, jesteś zwycięzcą, zostań na razie.
Meta! Dotarłem tu! Let's go!
Odpalam damage, radzę wam się pospieszyć, bo teraz już dostajecie obrażenia cały czas.
Ledwo co przeżyłem.
Ale były problemy Najmana.
Damage?
Nie, nie, nie.
Uff, dobra, dobrze, żyję.
Grzesiek umarł, ty. Oj! Schodki zabieramy, super. Oni umierają zaraz?
A ja nie wiedziałem, że to ta menda stoi na górze.
Kubik strzeknij albo dostajesz ze sztucera łeb.
Chodź, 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 misiu. Oj, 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 oj. Nie dolatuję. Ej, fajna zabawa, mega mi się podoba. Dobra, Jacob mówi kompletny bezruch, ci tutaj są. Ej, fajna zabawa, mega mi się podoba.
X D, X D, co to jest za menda?
Dobra, Jacob mówi kompletny... Jacob mówi ostatnia osoba ginie, obligatoryjnie, bo jest ostatnia. Ta przedostatnia też, bo tak uważam.
No to unlucky.
E, I Travis Scott, chodź sobie wybrać jedną, która ma zginąć jeszcze.
O kurna.
Kiwasz, kiwasz? Super, to ja go detonuję, to się odsuń od niego, Jacob mówi. Chrisek byk, Chrisek byk, wracamy do lobby.
Nie bij Jacob! Proszę cię!
Ej, wchodźcie se na środek.
Ej, mam pytanie.
No dawaj.
Pytaj.
Możecie skakać?
Nie.
Bardzo fajnie.
Safe, wskakujcie na środek, ja wam mówię.
No, wskakujemy, wskakujemy wszyscy.
Może możecie wskakiwać, co?
A?
Oj, oj, oj,
O nie!
<laughs>
oj, oj.
Nie!
Dobrze ci poszło, Kepcio.
No co on zrobił?
Nie, on ma dziesięć I Q!
Ale skakanie działało przez chwilę!
Włączmy wskakanie i zróbmy coś fajniejszego, panowie. Panowie!
Eee!
Na środek zapraszam!
Zajebiście.
Smarty na glebie.
Ona chyba bije więcej niż po pięć H P.
<laughs> Dobrze, ty dwóch youtuberów się pozbyliśmy, to mi się podoba. Dziękuję panowie, trzymajcie się. Trzymajcie się.
Dzięki!
Elo. <laughs>
Jaki smutny. A pozostałe osoby zapraszam na labirynt, w którym uczestnicy muszą jak najszybciej znaleźć wyjście, ponieważ każda sekunda w labiryncie zabiera im punkty zdrowia. A co lepsze, zwycięzca zgarnia nietykalność. trzy, dwa, jeden, start. Kto pierwszy na mecie, ten wygrywa. Ty.
Cie.
Jest Kubik, Kubik pobiegł tam, Matek chyba biegnie za nim. Tutaj w ogóle widzowie poszli jakąś totalnie inną ścieżką, ale tam jest to zablokowane. I ja nie wiem, czy ci nie idą dobrze, idą bardzo dobrze.
Lewo czy prawo, lewo czy prawo? Lewo, lewo.
Tam jest na sto procent Matek z Kubiksem. To nie jest Matek ani Kubiks, ale ten ziomek wygrywa. Ta rycerka wygra na tysiąc dwieście procent. Tak jest. Jacob mówi kompletny bezruch. Rycerka wygrywa.
Ej, troszkę oszukałem, <laughs> dostałem na dziurę lekko, ale dobra.
Ty chłop zginął! Dobra, no to chłopaki chyba, chyba G G. Ostatnia osoba miałem zabić, ale zginął Pauli.
No nie.
E, no to wystarczy, wystarczy.
Dobra, unlucky widzowie.
E, no to wystarczy, wystarczy. Taka kara mi się podoba. Jacob mówi, rycerz stań na środku. Jacob mówi, pozostali walczą na palniki, wszyscy oprócz rycerza. Jedna osoba musi zginąć, powodzenia.
Nie chcę umierać, nie bij mnie, nie bij mnie.
Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy.
To ja nikogo nie walę tym palnikiem.
Czy tutaj jakiś Matek, może Kubik, Kubik smaży komuś dupcie.
Sojusz, ja uciekam, ja walę rondo.
Ja Matek ucieka, nie? On nie chce się bić, oni tak latają w kółko. Nie, ja zaraz im dokładam bomby, bo mnie takie coś irytuje. Bomba, bomba! O tak! Oni dostali. Zginął, Dorys. Kompletny bezruch. Wyczyść ekwipunek.
Nie było Jacob mówi, nie było Jacob mówi, nie było Jacob mówi.
Ty Kubik zabił Czapusia!
<laughs>
W takim wypadku ja proponuję kolejną konkurencję, mianowicie Wipeoucika, w którym udział bierze tylko i wyłącznie sześć osób. A co lepsze, tylko i wyłącznie trzy z nich dostaną się do ścisłego finału. Pozostali zostaną wyeliminowani.
O co tu chodzi?
trzy, dwa, jeden, start! Poszli!
Lecę, lecę! Twarda bania.
Zobaczmy. Biegną, biegną! Na razie Kubik chyba na samym końcu razem z Misiem. Matka to ja nawet nie widzę. A jest, dobra, on żyje. Ziomek tutaj troszkę pomylił ścieżkę i teraz zobaczmy.
Kurna, prawie wskoczyłem nie w tą stronę.
Teraz zależy wszystko od tego, jakim pójdzie. Matek wychodzi na prowadzenie.
Lecę. Ja pierdo... Kurw.
Został zrzucony do wody. Tutaj też zostali zrzuceni, dobra. A Misiu sobie radzi. Nie, Misiu spadł. Wszyscy spadli.
Wszyscy zaczynają od początku.
Trzeba mega tam wolno to zrobić. No nie gadaj, nie gadaj.
Nie strzelaj, szmato. Nie, nie rób tego, nie rób tego, proszę, oblodzę.
Oj! <laughs> Matek po raz drugi spada. Ten też spada.
Co to jest, ja się pytam?
Za to Misiu ma chyba dobrą taktykę, bo on tak sobie czeka, przechodzi, o, zajebistą. Ty, on umarł!
Ej, dobra, to są takie same wylewy jak ja.
O, ogólnie Misiu jest dead. Na mózg, chłopaki, na mózg. Super, Matek, dobrze ci poszło.
Zamknij ryj.
<laughs> Nie jest ciężkie. Ekstra, Kubik, ekstra. Kubik leci, Kubik leci na prowadzeniu. Oni to przejdą, ta trójka może przejść tą całą grę. Zobaczymy za chwilę. Kubik zdążył! Co się dzieje? Ziomek spadł.
No jak to mnie... Ja pierdolę.
Kubik leci twardo, ma już kolejną konkurencję. Ja jeszcze nie wiem, o co tutaj chodzi, ale ta się wydaje być dosyć prosta dla tamtych. Kurde, Kubik z gościu w finale.
Spinamy się na spokojnie. Ej, dobra, chyba wygram tą konkurencję.
Dobra, już mi się odechciało, co nie? Już mi się odechciało grać w tą grę komputerową. To jest jakiś dramat jeden wielki.
Ty, Kubik, kasztanie w lewo, w lewo. I poszedł w prawo. O, dobra, dał radę.
Oprócz szans posiadam wielką pałę, lecę! Lecę! Nie zatrzymuję się!
Na drugim miejscu babeczka z World Cupa. Matek walczy o trzecie miejsce i może wygrać, jeżeli teraz przejdzie. Nie! Co za łeb!
Nie, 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 nie. Zrobię sobie krzywdę w G T A.
Ustawione.
Nie, nie chce mi się.
<clears throat> Możesz kliknąć guzik, Kubiks.
O, co ja mam?
A coś masz, coś masz. I druga osoba też ukończyła, nie wiem kto to, ale proszę bardzo, czy da radę? Dał radę, mamy drugą osobą. Nie! Nie dał rady! Co za łeb!
Nie! Nie!
Ej, ja mam szansę, ja mam jeszcze szansę, jest ostatni slot.
O! Nie wierzę.
Mogę, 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 mogę zrobić magika?
No Matek, ty...
Nie, no nie da się, no.
I Matek!
Nie!
No nieźle, Matek, nieźle.
Nie da się tego <laughs> przejść, no ja przepraszam, ale to się niemożliwe.
Print. Nie! Nie!
Rufik dead! Odpada całkowicie.
Nie! Byłem tak blisko!
Ja pierdzielę, dobra Matek, ty jesteś takim baranem, takim baranem, ja to, ja to widziałem, ty jesteś takim baranem.
Byłem centymetr! Byłem centymetr! Centymetr! To się nie da, to się nie da.
Jezu, teraz czekanie, nie? I teraz, ej, Fiako daje takie coś, one month later ago. I moja twarz.
Giń, Matek, giń. Nie, nie!
Brawo. Proszę.
Let's go.
Powiedz mi, co tutaj da się jeszcze zdechnąć?
Nie!
Tak. Tak.
Da się. Oby ci się to udało.
Jak?
Widzowie, gońcie go, no!
Ale musisz być utalentowany.
Jak ja tutaj zdechnę, to walę stolca na stół.
Ogólnie końcówka jest mega łatwa, nie?
Oho. Poleciał. Poleciał.
Doleciał! Gratulacje. Uwaga, ostatnia szansa. Oli, cztery H P. Doleciał, doleciał.
Dobra, je- jest.
Nie.
Jest.
Jest, jest w finale z chłopakami jako ostatni.
Jest.
Proszę bardzo,
Dobra.
S.
kończymy grę. Chłopaki, ja się z wami trochę zabawię, dam wam leczenie. Kto sobie weźmie, ten sobie weźmie. Kubik wziął wszystkie. Nie trafił!
Nie. O, w dupę.
Co za łeb. Jeszcze raz, czemu by nie?
A, to każdy po sto będzie miał, to ale tu będzie zadyma.
Chowany za nami, wipeout za nami, impulsy, detran, labirynt za nami. Zostało nam znajdź ścieżkę. Proszę bardzo.
Ja to wygram, widzowie.
E, Arktis, Oli, ty masz mm, tysiaczka jako nagroda widzów, a wy chłopaki gracie o tysiaczka.
O! Ej, Matek, może chcesz się podzielić, co?
E,
Nieważne kto wygra.
ja tylko powiem, nie, nie, nie ma żadnych dzieleń.
Ja.
Ja tylko powiem, że jak Arktis Oli wygra, to ma półtora tysiaczka. A Kubik tutaj ryzykuje.
Aha, bo tu H P jeszcze zabiera, no to zajebiście, co nie?
Tak.
Ha, to mega generalnie, co nie? Nie, ja mam... Moja kuśka już jest wklęsła, ja nie chcę.
Bohaterka leci twardo, nie doleciała, Kubik wie, gdzie jest droga.
Nie!
Ja...
Matek czeka, Matek czeka, Matek na razie ma wklęsłego, ale sobie dobrze radzi.
Nie no, Matek!
Ogólnie ja bym skoczył prosto i po skosie na waszym miejscu. Prosto i po skosie, zaufajcie, no. O, proszę, Matek zaufał! Opłaciło się, czy wygra? Matek, wygraj, nie! Kubiks, nie!
Nie!
Prosta droga już została, prosta droga! Bohaterka, wyprzedź go, wyprzedź go, wyprzedź go, wyprzedź go.
Nie!
Ohoho. Spadł!
Ja pierdzielę, nie wierzę.
Kubiks!
Nie.
Tak!
Nie.
O! Kubiks!
Nie! A, mam to!
Nie.
O!
Nie.
Chłopie! To, to wszystko to było zaplanowane i skill!
Ej, Kubik. Pa, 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 top dwa! Nie!
Bohaterka doskocz! I Matek top trzy, dobrze.
Dobra, jest.
Dobra, ciągnij pałę jeden z drugim.
Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawiajcie łapy w górę, subujcie kanał z dzwonkiem tam na dole, wpadajcie na pozostałe filmy i do następnych. Trzymajcie się, kocham was. Nie.